W dzisiejszym wydaniu Wieści z Ratusza przekażemy informacje o sytuacji epidemiologicznej w Oświęcimiu, a także porozmawiamy o zakończonej przebudowie ulicy Powstańców Śląskich i rozpoczynającej się modernizacji ulicy Kolbego. Decyzją premiera Mateusza Morawieckiego od soboty 10 października zasady żółtej strefy zostają rozszerzone na cały kraj. Od tego dnia obowiązkowe będzie noszenie maseczek na wolnym powietrzu. Zmniejsza się również liczba osób, które mogą uczestniczyć w weselach, 75 osób, czy zgromadzeniach. Podobnie jak liczba uczestników wydarzeń kulturalnych czy zwiedzających muzea. Tu liczba miejsc zostaje ograniczona do 25%. Również przy organizacji meczów hokejowych są ograniczenia w liczbie kibiców zasiadających na trybunach. W restauracjach na metr kwadratowy może przebywać jedna osoba. Jak podaje Sanepid, stan na 8 października w powiecie oświęcimskim jest aktualnie zakażonych 150 osób, w tym 35 w Oświęcimiu. Na kwarantannie domowej przebywa 989 osób. Od początku trwania pandemii w powiecie oświęcimskim zachorowało 578 osób. Niestety 13 zmarło. Trzeba pamiętać, że brak maseczki czy przyłbicy będzie musiał być potwierdzony zaświadczeniem lekarskim lub dokumentem potwierdzającym niepełnosprawność.
Sytuacja związana z COVID-em, można powiedzieć, robi się z dnia na dzień coraz bardziej dramatyczna. Zarówno w Polsce, ale także i w Oświęcimiu to obserwujemy. Jeszcze tydzień temu w Oświęcimiu było kilka przypadków zakażenia. Dzisiaj mamy ponad 30 osób zakażonych i spodziewamy się, że tych osób będzie coraz więcej, dlatego że osób w kwarantannie także przybywa. Więc oczywiście jako miasto musimy podejmować określone działania. Z faktu też to wynika, że jesteśmy w strefie żółtej od soboty, więc zarówno jeżeli chodzi o noszenie maseczek, które jest obligatoryjne i będziemy je musieli nosić w przestrzeni publicznej, ale także i organizację różnego rodzaju wydarzeń ograniczamy tutaj do ilości, które wynikają z przepisów, ale i też prowadzimy takie działania, które mają na celu właśnie ograniczenie różnego rodzaju ryzyk, które niosą czy to spotkania, czy to właśnie różnego rodzaju wydarzenia, czy spotkania sportowe. Więc tutaj musimy wszyscy być odpowiedzialni, gdyż tak naprawdę w dużej mierze od nas zależy, czy ta przyszłość będzie bezpieczniejsza, że ta choroba się nie będzie i to zjawisko rozprzestrzeniało. Od naszego jak gdyby tutaj podejścia, od naszej odpowiedzialności zależy, czy będziemy właśnie chronić samych siebie, swoich najbliższych, ale i także innych, więc apeluję o właśnie rozwagę, roztropność i też odpowiedzialność za nas wszystkich.
Będziemy bardzo rygorystycznie podchodzić jako funkcjonariusze do obowiązku zasłaniania ust i nosa, zapowiedział komendant główny policji generał inspektor Jarosław Szymczyk. Od powrotu dzieci do szkół minął już ponad miesiąc. W oświęcimskich podstawówkach i przedszkolach zajęcia prowadzone są stacjonarnie.
W jednej ze szkół, w szkole podstawowej nr 4 była sytuacja Epidemiologiczna związana z wirusem. Dotyczyło to dwóch oddziałów, które przez pewien czas uczyły się w trybie i uczą się jeszcze do tego momentu w trybie zdalnym, ale są to tylko dwa oddziały. Sytuacja jest opanowana, pod kontrolą. Te oddziały już niedługo będą wracać do trybu stacjonarnego i na dzień dzisiejszy sytuacja jest jasna i opanowana. Bardzo ważne jest to, że szkoły są w tej chwili wyposażone w maseczki, są wyposażone w płyny dezynfekcyjne. Dodatkowo ze środków miasta zakupione zostały przyłbice dla osób, które ewentualnie tego środka potrzebują, bo nie są w stanie korzystać z maseczek. I w tym momencie dyrektorzy ani szkół, ani przedszkoli nie zgłaszają potrzeb na środki chemiczne czy na środki ochrony osobistej dla poszczególnych osób i ta sytuacja jest pod kontrolą.
Miasto podejmuje różne działania, które mają ograniczyć rozprzestrzenianie się zakażenia. Wśród nich jest dezynfekcja przestrzeni publicznej, która obejmuje przystanki autobusowe oraz altany śmietnikowe, a kolejne odkażanie rozpocznie się w drugiej połowie października. W ostatnich dniach wstrzymane były przyjęcia na oddziały wewnętrzne w szpitalu powiatowym w związku z sytuacją epidemiologiczną. Jak obecnie wygląda funkcjonowanie szpitala?
W naszym szpitalu zgodnie z poleceniem wojewody małopolskiego, zresztą każdy szpital takie polecenie dostał, utworzyliśmy oddział dla pacjentów z chorobą COVID-19. Na dzień dzisiejszy w tym oddziale przebywa 28 pacjentów. Jest to oddział wyalienowany z naszego obiektu, w innym obiekcie. Jest zabezpieczony przed ewentualnym krzyżowaniem się dróg. Personel jest dedykowany na ten oddział. Także staramy się i wydaje nam się, że udaje nam się to chronić innych pacjentów o innych schorzeniach przed ewentualną niechcianą infekcją. Na dzień dzisiejszy mamy wstrzymane jakiekolwiek przyjęcia na oddziały wewnętrzne, planowe. Oczywiście realizujemy procedury medyczne ratujące życie, bez względu na to, co to jest za procedura medyczna. To istotnie tych naszych pacjentów i z naszego tutaj powiatu, i z powiatów ościennych przyjmujemy i realizujemy te usługi medyczne.
Droga powiatowa, ulica Powstańców Śląskich na odcinku od ronda przy Galerii Niwa do ronda z ulicą Wyzwolenia jest już przebudowana. W przyszłym tygodniu rozpocznie się modernizacja ulicy Kolbego. Jej zakończenie jest planowane na wrzesień przyszłego roku.
W zakresie Powstańców Śląskich odebraliśmy i zakończyliśmy pracę 24 lipca. Jednocześnie w tym samym dniu przekazaliśmy plac budowy, czyli ulicę Kolbego. Zakres to wymiana nawierzchni jezdni, przebudowa ciągu pieszo-rowerowego, wymiana oświetlenia oraz przebudowa tarczy ronda imieniem Kowalczyka. Całość tego zadania to jest kwota 7 milionów, z czego 3,5 miliona to jest dotacja z Funduszu Dróg Samorządowych, natomiast druga połowa Po 1 700 000 po stronie powiatu oświęcimskiego i miasta Oświęcim.
W odnowionym ciągu ulicy Kolbego zostanie jeszcze do przebudowy rondo imienia Heleny Stupki, które znajduje się u zbiegu z ulicą Legionów. Miasto prowadzi w tej sprawie rozmowy z Zarządem Dróg Wojewódzkich.
Rozmawiamy z Zarządem Dróg Wojewódzkich w Krakowie, ponieważ stan techniczny ronda jest bardzo zły. Myślę, że to jest jedno z najgorszych w tej chwili rond w naszym mieście. Te rozmowy są, myślę, że na tyle daleko posunięte, że można dzisiaj powiedzieć, że to rondo Zarząd Dróg Wojewódzkich w Krakowie przebuduje w roku następnym. Najprawdopodobniej, tak jak będziemy kończyć wspólnie ze Starostwem Powiatowym inwestycję związaną z przebudową ulicy Kolbego, mniej więcej w tym samym czasie zostanie również przebudowane to rondo na skrzyżowaniu Legionów i Kolbego.